O, nastąpiła taka sytuacja, że... A, chwila, biegi. O, dobra, nastąpiła taka sytuacja. Co jest? O, dobra, jedzie. Nastąpiła taka sytuacja, trzeci raz mówię, że zostawiłem włączoną kamerkę chyba i się rozładowała. Ja tu wjechałem, skończyłem te pole, wjeżdżam na pszenicę. W sensie pole po pszenicy, słomę po pszenicy chciałem prasować. A tam patrzę, kamerka rozładowana. I z prasowania trochę nagrało się słabo, tam trochę tam nagrałem to wtedy. No ale coś tam się ujęło, chciałem ująć tyle jak najwięcej. Teraz jedziemy z Dawidem, zwozimy słomę. Dawid mnie tutaj goni, pogania, bo zastał nasz deszcz. Zastał nas deszcz, ale zdążyliśmy sprasować tą słomę z pszenicy i z mieszanki. Tam został pod lasem jeden kawałek tam dalej, ale to tam. Tam jest mieszanka z... Chwilę, o kurczę, bo spadłem. Tam jest mieszanka z dodatkiem kończyny, bo tam będzie później kończyna. I tam trochę musi przeleżeć ta kończyna, wiadomo. To zielone, to z słomą to. A my jedziemy ładować. Już drugi transport, wtedy poszedłem do domu, teraz Dawid rozładowywał przyczepy, a ja naładowałem kamerkę troszeczkę. I teraz mogę wam coś ponagrywać. Jedziemy na to pole, tutaj jak zaraz wam pokażę w sumie, jak będzie na tym polu. O, te pole było sprasowane. Zaraz, bo Dawid nas tutaj goni. A ja nie chcę tutaj zamulać, żeby nie było. Jedziemy na to pole, wam wszystko pokażę i objaśnię. Dobra, powoli, bo tutaj doły. A, na dwójkę zredukujemy. Czemu nie? Puszczamy na kończynę. I jak pamiętacie, te pole tutaj, ono było tam była słoma. Sprasowaliśmy je i miałem podłączony chwytak pod tura, nie? Dawid przyjechał wtedy z przyczepami i załadowaliśmy z prasą, czemu nie? I tutaj słomy nie ma. Tam na tamtym tak było tak samo. Też już nie ma słomy, ale tam pod lasem było kolejne pole pszenicy, w sensie słomy po pszenicy. I tam są jeszcze belki, dlatego nagram wam coś, jak ładujemy. Mam nadzieję, że kamerka mi się znowu nie rozładuje. Tu musimy przyhamować, bo to jest poprzeczniaki, trochę są doły. Ale tam Dawid, widzę, pruje 30 w drugiej stronie. I tutaj zmieniamy na ściernisko po mieszance. Mieszance owsa. W ogóle nie powiedziałem, mieszance owsa i jęczmienia.
Tu też, tutaj nagrywałem, jak prasowaliśmy właśnie. I wtedy mi się rozładowała kamerka niestety. Ale mówię, najważniejsze rzeczy chyba ująłem w tym fragmencie. Ale tam trudno się mówi. Zaraz, jak mówię, zastał nas deszcz. Ale tam belki są ściśnięte. Bardzo nie przemokną, mamy nadzieję. W ogóle co jest bardzo ciekawe, zobaczycie, w Kubocie wybiło nam 1000 motogodzin. Trochę to jest śmieszne, bo u nas jest dopiero 1000 motogodzin, a u Bronka, w sensie u Huberta i Bronka, jest już ponad 2000, z tego co wiem. Dla niektórych 1000 to nie wiem, dużo, mało, dla mnie to trochę mało. No ale musimy umówić przegląd, bo co był przegląd na, w sensie przegląd, wymiana wszystkich olei była na 500 motogodzin. Teraz musimy zrobić... A, jedziemy dalej, dobra. Jest, nie wiedziałem, czyli... Pruję tą 30, kurczę. Nie nadążam. Ale już go tu łapiemy, tak mówię, wymiana olei była na 500, wymiana olei, filtrów wszystkich była na... A i co? <laughs> Nie ma szans. Wymiana olei, filtrów wszystkich była na 500 motogodzin, to już połowę temu, o kurczę, jak to skacze wszystko. Połowę, no, 500 motogodzin temu po prostu. Teraz znowu wszędzie umówić lub wymienić samemu, niektórzy wymieniają sami, tak słyszałem. Też nie jest, no co, nie jest nic trudnego, nie? Wymienić olej i wlać nowy i wymienić filtry, ale u nas na 500 motogodzin był serwis, tak będzie teraz, nie wiem. Obstawiam, że raczej też będzie serwis. No wiadomo, wszyscy raczej to zrobił wszystko profesjonalnie. I no. Dobra, dojeżdżamy na pole. <laughs> I tutaj mamy to pole po pszenicy. Teraz jak to ładujemy? A on dopiero tam jest, no w sumie 30 i tak nie rozpędzi. Dobra, weźmy to. O, na piątce, już piątka, <laughs> wiadomo kiedy. Mamy te pole, to jest chyba 20 bel, coś takiego. Dobra, weźmy tą belę. Dobra, cofamy, trochę obciążnik opuścimy.
Ja to mam wygodę, mam kabinę, wszystko, Dawid trochę tej 30. Musiał się ubierać, ja na krótko jestem. Ale wiadomo, no, to nie te czasy, 30, które to są lata. Nie do porównania jest to wszystko przecież. Dobra. Dobra, ustawimy się mu jakoś tutaj sensownie, niech jedzie. Cofniemy sobie tutaj. Dobra, cofnijmy tak. I czekamy. Świeci światłami. Mamy godzinę 16:10, o, już 11. Dobra. Czekamy chwilę. Jedzie tą 30. W ogóle możemy ją, żebyśmy ją równo złapali. O, możemy sobie opuścić. W ogóle zobaczmy, czy są bardzo mokre. Jak to wygląda? One trochę tu leżą na tym deszczu. Nie, wysnął raczej. Dobra. I tak zebrać nie trzeba, nawet jakby były, nie wiem, błoto się z nich zrobiło. Dobra, może biegi weźmy mniejsze. Dobra, na rozrzutnik z tego co wiem. Kurczę, te biegi to... O, idealnie mi się ustawił, zarąbiście. Lepiej być nie mogło chyba. Dobra, chwilę. Podnosimy to. Dobra. Pierwszą już mamy. Wszystko udane pomyślnie. <laughs> Pierwszą z 20. O, dobra. Biegi polowe, trochę wszystko będzie wolniejsze. Dobra, niech on ruszy mi trochę do przodu. Ja sobie Dawid rozkłada burtę, żeby weszło więcej, bo tam jedno kładzie się tak w połowie na burcie, żeby wyszło więcej. Dobra, weszło więcej, nie wyszło w sumie. Dobra, dawaj, kurczę. Dobra. Złapiemy ją tak byle jak, ale zaraz się poprawimy. W ogóle. O, dobra. W ogóle doszło już ten, dowiedziałem się, że jak nas nie ma, to u Huberta mucą pszenicę. Tam tata pojechał mucić pszenicę. Dowiedziałem się. I jak to tam wygląda, nie wiem. Bronek może coś nagrywa telefonem, jest kamerkę właśnie zabrałem. Ale może coś tam telefonem, bo Huberta wiem, że nie ma aktualnie w domu. Ale Bronek coś tam może nagrywa. Dobra, idziemy.
O. Dobra, druga. Dobra, jedziemy dalej. Dwie już mamy. Którą by tu wziąć teraz? Tam jest z drugiej strony, widzę. Dobra, ja jadę. Stój, stój. Czekaj. Stój. Ja zaraz Destinusa ładuję z drugiej strony. A, co się patrzy? <laughs> Tur to jest wygoda i prasa, to wszystko. Pamiętam kiedyś jeszcze jak byłem mały. To było nie wiem ile, bardzo dawno temu. Jeszcze Kuboty nie było, była AB30 na gospodarstwie. Pamiętam jak były kostki. Pamiętam, brało się przyczepy dwie, właściwie przyczepy. Nie wiem, jedno się policzało, tak to tam było, były dwie przyczepy, pamiętam. I jechało się na cały dzień, kostki zbierało i układało to na te przyczepy, później w stodole. Teraz to się jeździ turem. No gdzie jedziesz? Stu. A, no dobra, mogę ci spiętrować. On chce najpierw załadować chyba rozrzutnik. Z tego co... Ło, biegi nie wchodzą. Z tego co widzę. O, dobra. Dobra, załadowane. Jak mi bateria w kamerce pozwoli. W sumie... No nie, myślałem, że mam ładowarkę, ale to mam przecież kabel inny. Bo w ładowarce, w kamerce jest typu C, przecież, a ja mam ten tak zwany iPhone'owski. Dobra, którą tu brać? Ja bym brał tą, dobra. Pasuje mi tą. W sumie mogę ją postawić naprzód. Dobra. Zaraz. Teraz to się łatwiej ładuje. Wcześniej jak miałem prasę na tyle. Ojej, kręcenia. Z prasą to wiadomo. Wciążnikiem to, samym traktorem to się jeździ. O, dobra. Dobra. O, znowu jakoś tak krzywo wziąłem. Dobra, poprawimy się zaraz. Nie ma z tym problemu. W ogóle ciekawe będzie na te wszystkie ścierniska. Znaczy nie na wszystkie, nie? Ale będzie dawany gnój. Pod azot. Później przyorywany, raczej nie, przy agregaty będzie robione, mi się wydaje. O, gnoju w tym roku jest tyle, że <laughs> nie wiem, czy może nawet starcza wszystkie pole, ale... Nie, no bez przesady w sumie, ale... Gdzie ci dostawiać? Gdzie ci wygodniej? Chwila, robi zdjęcie tu czy tu? Tu? Dobra. A rozrzutnik.
Tylko żeby przyczepy nie rozerwało. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. O, no, dawaj do góry. Chwila, może bieg mniejszy. Dobra. Ło, kurczę. Trochę. Kurczę, co on tak skacze? Trochę za duży bieg w sumie. Dobra. Dobra. Teraz wezmę to, co jest tu z tyłu i już na przyczepę. Na przyczepę wchodzi 6, na rozrzutnik 4, ale wiadomo, rozrzutnik jest troszeczkę mniejszy. I nie możemy otworzyć jednej... Znaczy możemy to w sumie tamtą, ale to te burty w rozrzutniku to troszkę już są takie nijakie. Dobra, weźmy to. Bele wcale hordy się nie ściskają. Dobrze, prasa ścisnęła. W ogóle prasowałem to już taki lekką mrzawkę i nie wiedziałem, czy zjeżdżać z pola, czy nie. Tam sąsiady widziałem, zjeżdżali, ale oni kombinowali zboże, nie? A ja prasowałem. Ale już myślę, że pomyślałem sobie, że już to prasuję i za 5 minut przestało padać, więc dobrze, że nie zjechałem wtedy z pola, bo nie sprasowałem tego. A później bym musiał znowu pewnie wyjeżdżać. Bo deszcz przestał padać. Dobra. Szóstka może. Polowa. Już mi zaschło w gardle już od tego gadania. Nie wiem, czy mam wodę, zaraz zobaczę.
Czas na wasze odpowiedzi 6, 4, 9, 8, 6, 8.
No, do góry.
Na tak, czy może Halo, cześć, kogo witamy?
Chwila, nie widzę nic.
Aha, dzień na tak czy na nie?
Dobra. No i dobra.
Czekaj, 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 bo
Tutaj co mamy? Gdzie on? Tu jest jedna, dobra. O, dobra.
Witamy cię na nie. Bo? Nie, to trzeba podcałować.
Dobra, o chwila, poprawimy ją, bo będzie później niewygodnie.
Dobra, lecimy dalej. Nie? Halo, dzień dobry, kogo witamy? Dzień na tak czy dzień na nie?